Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK, jest to, słuchajcie, kolejny film na moim kanale i moi drodzy, jeżeli w tym momencie zostawisz łapkę w górę, to będziesz totalnym kozakiem. Tysiąc łapek w górę, to wbijam i troluję tą administratorkę, na pewno chcecie więcej z nią odcinków, yy, także słuchajcie, no fajnie jakbyśmy wbili te tysiąc łapek w górę. Yy, oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonem, nieważne, słuchajcie, czy jest noc, czy dzień, w- otwieraj okno, otwierasz okno w tym momencie i krzyczysz subujcie Zenciaka yy, na całe osiedle, no musisz to zrobić, <laughs> dlatego, bo chciałbym wbić mega czterdzieści tysięcy subskrypcji i mega mi na tym zależy. Yy, Także subskrypcja z dzwonem jest również obowiązkowa. To jest y, Andrzej Duda kazał nawet. Y, Także zasubskrybuj kanał z dzwonem y, i słuchajcie, napiszcie w komentarzu wszyscy Ola, to wam przypnę serduszko, niech się jej miło zrobi na serduszku. Y, I słuchajcie, w, w środę o godzinie osiemnastej startuje serwer Survival plus gildię minestar kropka p l. Y, Będę na nim grał, będą odcinki z tego live'y i tak dalej. Y, Będzie super serwer bez lagów, wiecie o co chodzi. Y, Także no po prostu wbijajcie, środa godzina osiemnasta minestar kropka p l y, i oglądajcie do końca.
Jestem teraz na jego live.
Yy, siema, yy, Ola, sprawdzisz mnie?
Cześć. Znowu?
Sprawdzisz mnie?
Ale co, ale że mam cię sprawdzić znowu?
No bo... O,
W sensie, że znowu, że znowu, że chcesz.
no bo wbiłem na serwer, kopię sobie, zbugowałem się w klocku, nie wiem czemu, co się stało, ale normalnie typ mnie wziął na sprawdzanie.
I dałem ci bana.
Nie, wziął mnie na sprawdzanie.
A.
Ten człowiek mnie wziął na sprawdzanie.
Kto cię sprawdza? Piesełek?
No, <laughs> no bez kitu, ja to tam wiesz. Wolę gadać z ludźmi, z, z, ze zwierzętami.
A to niedobry człowiek.
Więc yy, sprawdzisz mnie ty? Z, proszę no.
No ale piesełek sprawdza.
No ale to piesek daj czystego, ona mnie sprawdzi.
Nie.
No kurde, ta mama to jest chora psychicznie, poczekajcie chwilę. Stawcie łapkę w górę i suba, bo to jest porażka, co?
Tak to.
Mama wbiła iks de uśmiechnięta twarz z oczami w
Już poszła, na szczęście.
E,
Poszła.
kształcie serca
dobra, e, no to
Poszła
uśmiechnięta buźka z
tak, podaj
sobie już.
sercami twarz przesyłająca całusa na czacie.
AnyDeska, masz pięć minut.
Co? Jeszcze raz, bo nie słyszałem.
Podaj AnyDeska, masz pięć minut.
Ale je...
Nie ma pięć minut na podanie AnyDeska, tylko ma pięć minut na wejście na T S A. Już wszedł na tego T S A.
No właśnie, no.
Tak, ciekawe.
<laughs>
Dobra, Ola, ty się znasz na rzeczy.
Słucham cię.
Znasz się na rzeczy, wiesz jak to zrobić. Pewnie wiesz więcej rzeczy. Nieważne. Yy, chodzi mi o to, że po prostu chciałbym... On mi tak... Po prostu nie pogrążajmy go, bo każdy wie, że on nie da rady mnie sprawdzić.
Już jestem?
No.
A skąd wiesz?
No nie da rady, no Ola, no proszę cię, no przecież...
Gościu, jak ja ci nie dam rady sprawdzić? Dobra, podawaj AnyDeska.
Przecież...
Ale powiem ci, Huzuni nie jest trudno znaleźć.
Ale jakie Huzuni? Ja nie mam żadnego Huzuni.
Nie masz Huzuni.
No, nie... Ola, koniec żartów, no. Cho...
Koniec żartów.
Koniec żartów.
Koniec.
No, koniec. Yy, to ten, podaję ci AnyDeska, Ola.
Co?
Nie ma, nie ma, nie ma co tamto.
Ale piesek cię sprawdza.
Podaj AnyDeska.
Piesek mnie nie sprawdza, przecież on nie, nie wie, co to znaczy AnyDesk nawet.
No dobra, to ban, ta?
Cicho tam bądź już, no.
Ban?
Jaki ban? Co to znaczy?
Co to znaczy?
Co to znaczy? Dobra, Ola, podaję ci. Masz. Napisz, o, podałem ci, Ola.
Dobra, masz bana.
No nie, jakiego bana? <laughs> Jakiego bana? Nie banuj! No, nie możesz takich rzeczy robić.
Nie. Nie mogę?
Nie.
Pewny jesteś?
<laughs> Czek. Ej, no co ty zrobiłeś? No przecież Ola się do mnie łączy.
<laughs> Dał ci bana?
No, pa. Widzisz?
Y, bana.
O nie.
Jeszcze mnie pałkuje ziomek i pisze do mnie, patrz to. Czekaj chwilę. Kurde, nie wiem co to jest. Ziom...
A nie wiesz, co to jest.
Ziomek do mnie pisze tak. Nick zenciak. A nie. Ty nie wiem o co tu chodzi, ale jakiś Kielci. Dawaj tą Olę wyrywamy. Nie wiem o co tu chodzi. Ale no tak do mnie napisał, no poważnie. Dobra, to ten, dawaj, no.
Daj mu unbana.
O, dają pana. Kurde, ta mama to jest chora psychicznie, poczekaj chwilę. Bo ja się boję, że ja przez... Bo ani, ani desku chyba da się jakąś kamerkę włączyć, ja się boję, pokażę moją ma... Dobra, to moja ma... Nie, wyprowadzam się z chaty. Ona znowu weszła. Śpiewa mi nad uchem. Co?
Numer telefonu, to umówię się z nią.
Proszę ten ekran.
Yy, numer telefonu byśmy ch bym chciał.
Otaczona T Live.
Połącz się z serwerem. Jeszcze raz.
Już się łączy. Yy, a masz chłopaka? Tak, to nie, w ogóle nie chodzi o sprawdzanie, tylko się pytam, nie?
No, no okej.
Masz czy nie?
Okay. Zaloguj się. jeden, dwa, trzy, okej.
No nie wiem, takie... Nie wiem czemu takie hasło, tak po prostu. To nie, nie chodzi o, w ogóle... To nie ma żadnego związku z nami, nie? Dobra.
Okay.
E...
Jezu, ale jest ten lag. W sensie lagi.
Nie, jest porządku. No dobra, teraz.
A ja mam dostęp do tego, czy nie?
Ta, no masz, masz.
No to nic nie ruszaj. Proszę cię.
Dobra. Jasne, że tak.
No, nie mam tego. Widzisz, zablokowane mam.
Nie wiem o co tu chodzi, odchodzę, z... wyprowadzam się poważnie, no nie. Dobra.
Jakaś policja chyba cię namierza już.
Kaleja.
Ta, namierzają mnie. Dobra, no, to co klikać?
No chyba tak. No daj mi ten dostęp, bo nic nie mogę klikać.
A, no przepraszam, jasne, że tak.
No.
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 No i masz.
O, mogę.
No. Yy, to powiedz mi, masz na imię Ola, to już wiemy.
Mm, tak.
Jestem Dawid, miło mi. Yy,
Mm, co to za podejrzany Optifine?
jaki podejrzany? Z internetu pobrałem.
Mm. Z internetu pobrałeś.
Z YouTube'a. Z Ju- wpisałem YouTube, na YouTubie wpisałem Minecraft Optifine jeden osiem osiem i przyszedł taki.
Bez kitu. YouTube Huzuni trzy kropka pięć bodajże.
Od Maltiego tylko.
No, pewnie.
Lubisz Maltiego?
Pewnie.
Ja lubię Maltiego.
No.
Mój przyjaciel. Ale mi kręcisz w bani. I to tak dosłownie.
Nic nie kręcę.
Kręcisz coś.
Co ty mówisz, ty chyba kręcisz.
Z tobą?
Nie, nie.
To może zaczniemy.
No, chciałbyś. Już.
No. No tak. Ej, dobra, to co?
No, no. I nie.
Jest git? W porządku już? Nie mam cheatów?
No jak jest w porządku, przecież widzę tutaj tego Optifine, to jest Huzuni trzy kropka pięć, no.
Skąd ty to wiesz? Że nie piszę.
No przecież, ale, no ale ja to, na pewno, na pewno.
Przecież nie piszę nigdzie Huzuni. Na pewno to nie jest Huzuni. Tatę ci pokażę. Pa, kocham go.
Dobra, to co? Update, update mam wejść? Kropka Minecraft może?
No to wejdź.
Czego potrzebujesz, no?
Daj mi dostęp. O Huzuni, co to tam było?
No masz. Gdzie?
Jakaś... No tu.
Gdzie? Gdzie?
Tu. Ja nie wiem, co to jest.
No, nie ma. O co ci chodzi?
Ukradło się. Ja nie wiem.
Znikło. Nie ma nic.
O, wurst. To też chyba jakiś, nie wiem, co to jest.
Gdzie? Jaki wurst? Nic nie ma przecież.
No, bez kitu. Tutaj też jest wszystko czysto.
Tak.
Ja nie wiem, kto to wymyślił w ogóle. O kurczę, co to jest? Jakieś chyba fajne paczki.
No to mo- paczka modów. Real life.
No, Flux.
P- Penguin Pack.
Fajna gra.
Z Pingwin, ze Stewartem gram w Team X.
No, polecam.
I mam z nim dom.
No to wcale nie jest podejrzane. No co ty?
No co? Dobra, to jest ta wersja. Wiemy, że to jest ta wersja, czy ta? Jak myślisz?
No to usuń wszystko i się dowiemy, która to jest wersja.
No, powiem ci, że to jest ta.
No.
No proszę cię, ostatnio mi tak zrobili.
No i co?
No i nie mogę, nie, nie, mi nie działa kontrol Z. Nie wiem czemu, po prostu mi nie działa.
No, ale będziesz miał to wszystko w koszu.
No wiem, ale później miałem za dużo rzeczy w koszu, patrz.
Oszukisto.
Patrz, widzisz, to jest to.
Ale ja wiem, że to są cheaty i ja ci bana daję.
No skąd wiesz, że to są cheaty?
No bo wiem, co to znaczy ten Optifine.
cztery dwa zero to ty też masz takiego?
No, codziennie gram.
I to Malti, od, Ma, od Malti... To ty...
No pewnie.
To, to od Maltiego było. Malti powiedział, że jest w porządku.
No. Chodzoni zawsze na propsie. Piesełek, dawaj mu bana. Gdzie jest piesełek?
No nie, no Ola. A tego...
No to możemy zrobić tak.
A chociaż Facebooka dostanę.
Ja ci skrócę bana.
Albo Instagrama.
Yy, nie, nie. Ja ci skrócę bana, ale no, ja mówię, nie przerywaj mi.
No tak chociaż w powodzie bana Instagrama byś mogła podać. To, to mogę go przyjąć. Przepraszam. Już, już.
No.
Uspokoiłem się.
No, ja ci mówię, że, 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 no, że um, skrócę ci bana, ale nie będziesz cheatował już.
Mhm. No. A w powodzie będzie ten Instagram? No pro.
Nie, ale no.
Czyli nie będzie.
Nie będzie.
To ja, to ja chcę perma, bo ja, ja już nie dam rady wbić na ten serwer, bo jak zobaczę twój nick, to się popłaczę.
O nie, smutno.
No, bardzo. Ej, no dobra. To ja, to ja to przeżyję, no.
Przeżyjesz. Dobra.
Możliwe, że tak.
Jaki ty miałeś nick w ogóle?
Kapsel jeden trzy trzy siedem.
Dobra.
Fajny, nie?
Fajnie.
No. Yy, to ten, to...
Mm.
Czyli nic między nami nie będzie?
Nic nie będzie.
Kurczę.
Mm, dam ci na dwanaście godzin.
No dobra, niech ci będzie. Yy, ale ja nie miałem cheatów w sumie.
Proszę. No miałeś cheaty.
Ale no dobra. No przecież widziałeś, że nie miałem. Nie było nigdzie.
Ale widziałeś tego Optifine'a, prawda?
No przecież to jest fajna opcja, fajna nazwę zmieniłem sobie tylko.
No pewnie.
No tak. No tak.
<laughs>
No dobra.
To pa.
No, to cześć.
Kocham cię, nie zmieniaj się. Żegnaj.
Pewnie.
Może się już nie spotkamy nigdy w, w naszych życiach, życiu, w naszym życiu.
O nie.
Ale było warto. Było warto dostać tego bana. Będę go pamiętał do dziś. Zrobię sobie, wydrukuję sobie screenshota, taki ten obrazek i sobie powieszę nad ścianą, żebym zawsze jak wstawał rano, to widział, że mam bana akurat od ciebie.
Do dziś.
Chociaż chyba nie, nie wiem, czy dostałem bana od ciebie, ale chyba tak. Yy, nieważne.
Głębokie.
Głębokie, tak. Yy, żegnaj.
No.
Disconnected.
Dobra, siema.